Witam was serdecznie, ja jestem Harry, pykamy sobie w The Elder Scrolls IV Oblivion, ja jestem Harry i w poprzednim odcinku zakończyliśmy tutaj w cesarskim mieście, w dzielnicy handlowej. W poprzednim odcinku byliśmy w jaskini, czy jamie tam, zwał jak zwał, mamy teraz sporo miejsca, więc teraz możemy lecieć dalej. Byliśmy chyba w Mroczna Rozpadlina, moi drodzy, obóz skarbu. Tutaj opuszczona jaskinia, tutaj też my to odkryliśmy. Więc sobie teraz do tej opuszczonej jaskini pójdziemy, zwiedzimy, zdobędziemy co nasze i tutaj <clears throat> poplądrujemy. Albo my już tutaj byliśmy? Nie, chyba nie, raczej nie. Albo i nie, albo i tak, zaraz zobaczymy w sumie. Ale raczej nie, wiem, że to odkryliśmy, ale tam chyba nie byliśmy. Możesz zapoznać się z wypływającymi na ciebie aktualnie umiejętnościami. Czekajcie, tak, nie M. Tutaj jest mapa, nie, nie byliśmy. Więc co to jest za jaskinia w ogóle? Opuszczona jaskinia, dobra. Moi drodzy, opuszczona jaskinia, więc lecimy, zobaczymy, co tutaj będą za stworki. Mam nadzieję, że jakieś w miarę sensowne. Czy tutaj... A, człowiek jest, dobra. Więc tam jest jakaś... Zaraz to sobie wszystko sobie... Okej, porobimy.
Who's there?
Dobra. A gdzie tutaj dwóch? To jakiś czarodziej tutaj. Dobra, jest, dobra, padną. Okej. Dobra, jednego mamy już się pozbyliśmy, teraz drugi. No okej. Jak ja to lubię, jak z tego łuku tutaj. Ej, uspokój się. Ja wiem, że ty lubisz machać tą włócznią. Ale czekajcie, bo ja nie mam jak tutaj wyjść, dobra.
Do realize I've been.
Okej, dobra, i mamy jeszcze tutaj. No i tak padła, to już nie wstała niestety. Tutaj weźmiemy tylko to. To i to możemy wziąć, czy tutaj coś jeszcze ma? Bo to jest coś jedyne wartościowe tutaj. Wampiry pył. Dobra. Czy to możemy też? Tak, to też, ale to potem. Tutaj weźmiemy tylko to. <clears throat> Nie wiem, po co wziąłem ten. Ile już mamy? Panie, ile już mamy tutaj? 203, dobra. Teraz się tutaj wracamy. Bo tutaj coś było mi się, albo mi się zdawało mi się, dobra. Bo z daleka myślałem, że to jest jakaś skrzynia, no ale niestety nie. O, mały klejnot dusz. Okej.
Tutaj nic nie ma. Tutaj też nie. Oprócz tego i tego nic ciekawego. Tutaj też nie. Tutaj też nie. <clears throat> Więc możemy lecieć dalej, moi drodzy. Czy tutaj to otworzymy? Nie. Tutaj to też nie. Te tylko dwie pochodnie, więc to nam aż tak zbytnio się nie przyda, bo fakt zero ważą, zero kosztują, więc pochodnia jak pochodnia, moi drodzy. Okej. Padł. Dobra, ej, ty się leczysz. Dobra. No serio nie umiesz przejść dookoła? Moja droga, dla mnie to nawet lepiej. Dobra. Czekajcie, co ty tu masz? To możemy wziąć. I aż tak nic tutaj. I to w sumie skórzane. To ile waży? 20. To był jakiś miecz. Strzałę weźmiemy. Dobra, mamy na full wypas, moi drodzy. <clears throat> Więc biegniemy dalej. Ogólnie. Dobra. Dub mi zajebał! Ej, dobra, czekajcie, bo tam jest jakiś... Dobra. Dobra, ej, chodź tu, chodź tu. Dobra. No chodź. Dobra. Chyba będzie ciężka przeprawa. Dobra, pierw musimy rozwalić tego jednak. Dobra, czekajcie, bo to był chyba zły pomysł. I teraz cierpimy. Ja chcę tutaj to. Mikstura leczenia, słabo, mikstura leczenia. Dobra, mamy to tak. Więc no chodźcie. No patrz, no jak mi zajebał, no. Jak mu za przypierdolę temu szkieletorowi, to mu wszystkie kości tutaj. Dobra. Dobra, czekajcie, bo mi aż... To możemy wziąć. To też, czekajcie tylko tutaj. Bo mi coś się... O. Teraz tutaj. No ale chodź, to ja cię gonić przez pół mapy nie będę. Dobra. Dobra, mamy to. Kurde, żeby przez pół mapy, moi drodzy, tutaj Dobra, wróćmy się, moi drodzy, szybko i zobaczmy, co tutaj mają za narzut. Oprócz tego tutaj nic. Czekajcie, bo mi słuchawy tutaj zbytnio nic nie mówią, to mają ten. Mają to, mają tak, więc no nie wyszło. Dobra, mamy to.
<clears throat> Mamy jakąś tarczę, to wytrychy, strzały, to też możemy sobie wziąć. I tutaj chyba nic innego nie mają, więc możemy wziąć jeszcze silna mikstura czarodziejstwa.
Getting tired?
Aha, okej, jakiś łucznik. Dobra. Okej, mamy to. Więc czekajcie tutaj. Okej. Bitka łuczników, dobra, też mnie łapnął, dobra, mamy to. <clears throat> Więc możemy lecieć. Z tego tutaj wszystko wzięliśmy? Tak, wszystko co mogliśmy wziąć, to wzięliśmy. Tu mamy strzały. Okej, krasnoludzki długi miecz. Jedynie to weźmiemy, to i to tyle. Tutaj mamy jakieś rozwidlenie? Tak. I tutaj też coś mieliśmy, moi drodzy, ale to potem pójdziemy. Jak już tu jesteśmy, to to sobie weźmiemy. No kurde, no. Dobra, tak. No i myszko. Okej, mamy to. Tak. I tutaj chyba nic już innego nie ma takiego, żeby coś pozbierać tutaj. O, jest skrzynia. Okej, jeszcze znowu przeciętny, dobra. No. Dobra, tu za pierwszym, a tam nie udało się za pierwszym, więc tutaj tak. Mamy 30 sztuk złota. Moi drodzy, tutaj nic nie mamy, więc możemy lecieć dalej. Tylko pytanie, tutaj jest jakaś duża przestrzeń. I pytanie brzmi, czy to jest jakoś połączone tutaj. Bo mi się wydaje, że nie i że tam była po prostu jakaś kanciapa, którą mogliśmy po prostu pozwiedzać. No trochę się musimy wrócić ogólnie, bo tutaj był gdzieś zakręt w tym tunelu. Tak, tutaj. Ja tutaj nie wszedłem i co tutaj może być? Też, a jeszcze większe rozwidlenie, tak? Więc tutaj mamy skrzynię. Czekajcie, od razu, bo mi się teraz przypomniało. Naprawimy się tutaj te wszystkie rzeczy, które mamy. I od razu możemy lecieć. Nie, tutaj nikogo nie ma, mój drogi. A, bo to była taka duża przestrzeń, spoczko.
Well, whatever it was, it's gone now.
Dobra. Okej, jak mi przydupcył, typie.
Dobra. Dobra, bo ja tutaj teraz... Ja nie widzę takich zakrętów, nie lubię. Jak już mam kogoś tak strzelać z łuku, to na otwartej przestrzeni. Dobra, padnął. Więc teraz jakiś ogr. Więc tutaj musimy go powalić jakoś szybko. O, mamy to. Mamy 7 tych. Typie. Jak on ma to drogie wszystko. Ile tutaj ten siekiera? Okej, teraz mamy tak. Musimy coś wydupcyć. To weźmiemy jakąś taką... Tak, mamy tu już to? Tego nie możemy. Ale tutaj mam jakiś sztylecik. Czy tutaj coś mamy, żeby... Mamy tą taniochę tutaj, którą możemy... O, to na przykład, to... Jeszcze nie. Tutaj mamy tak i już możemy, moi drodzy, biegnąć dalej w te zakamarki, które tutaj przybyliśmy. Czy tutaj w ogóle coś mamy takiego, żeby... Aha. Już to minąłem tutaj. Skąd ty się tu wziąłeś? Mój drogi. Dobra. Więc teraz... Dobra. Dobra, nie, musimy... Dobra, ona ma jakąś karuzelę tutaj. Do kąta z nią. Dobra. Okej. Dobra, mamy to. A, bo my znowu tutaj wróciliśmy, dobra. To już wiem, skąd się wzięła. Czekajcie, to możemy wziąć i to. Teraz musimy... Czyli tutaj, jeśli chodzi o to... O tutaj, dajcie mi to zobaczyć. Tutaj musimy teraz wydupcyć to. I to musimy wydupcyć. Czy w broni coś mamy? Tutaj mamy najtańsze chyba mamy tylko to. Więc ja bym mógł teraz tutaj wyrzucić w ogóle. Nie, nie, anuluj. Tak. Tak, musimy trochę podleczyć się, moi drodzy.
I tutaj teraz tak. Postać przeciążona, ja wiem, ja wiem. Ja zaraz tutaj... Tak. I która rzecz, która waży krasnoludzki... Ja nie chcę tego... Tutaj tak. Bo tutaj 400, 250. Dobra, tu mam rzecz za 250. To jednak więcej warte, moi drodzy. Więc na razie tutaj sobie to wyrzucimy i jeszcze 1 kilogram tutaj mamy. Ale co ja mam tutaj wydupcyć, ej, ogólnie? Czekajcie, ja może tutaj coś... Anuluj. Czekajcie teraz tak, ja tutaj coś ponaprawiam. I może się uda. Tego nie mogę. I ja tutaj chyba też nie mogę to... Czekajcie, ja tutaj trochę tych tak z 3 wyrzucę. Ogólnie 3. Okej. Dobra, możemy w końcu normalnie tutaj podróżować. Znaczy, trumna na kłódkę, no zajebiście. Ogólnie. Więc tak. Tutaj weźmiemy to i to. Już mamy tutaj praktycznie fulla. Moi drodzy. Dajcie mi pochodnie tutaj, bo ja wszystkiego nie splądruję samoczynnie. Bo jesteśmy w tej dupnej sali ogólnie. Jakbym wiedział, że tutaj coś będzie przejście, to ja bym tak tutaj ogólnie tego nie robił, ale wziąłem za dużo balastu i teraz nie mam co z nim zrobić. Najwyżej tutaj potem wrócimy i poszukamy sobie jeszcze tych. Coś sobie pobierzemy. Chodźmy teraz tutaj. Tutaj idziemy? Tak, tutaj, więc na sam koniec musimy iść. I coś tutaj poprzeszukać. Czy tutaj coś mamy? Tylko to. Więc spoko, ludziska, tutaj to mamy. Jeszcze to. A i znowu, a przy okazji tutaj sobie doedukujemy. No. Okej, mamy to. Więc tutaj mamy już praktycznie wszystko zrobione, więc teraz możemy sobie... A, zgasło, zużyła się, no spoczko. Więc teraz możemy tutaj wracać. Gdzie jest tutaj? A tutaj, więc teraz na prawo pójdziemy. I tam. I sobie przejdziemy. <clears throat> Sobie do tego, żeby posprzedawać te wszystkie rzeczy. Tutaj są też fajne rarytasy ogólnie. Więc może wrócimy, może nie, zobaczymy, jak to będzie tutaj. Czekajcie, dajcie mi chwilkę.
Okej, więc teraz możemy tutaj przełączyć. Dzielnica handlowa, tak. Pójdziemy do naszego ulubionego handlarza białego złota, <clears throat> który na razie śpi sobie. Więc musimy tutaj poczekać, żeby to jako tako sobie coś tam posprzedawać. Mamy tyle tutaj, więc no kilka godzinek czekania nas tutaj czeka. Moi drodzy. Kondycja wpływa na wszystkie twoje jakieś tam rzeczy, którymi nie umiesz się dobrze posługiwać, coś tam. No spoczko.
What kind of deal?
Czekaj, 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 chłopcze. Ja tylko muszę... A tylko ten nagi topór.
Goodbye. What kind of deal?
Dobra, tak to...
Can I interest you in some of my wares?
Ja zaraz... Tak, ja tylko chcę zobaczyć, czy ja mogę na przykład to. Tak.
You've got to.
Nie mogę, targuj się. Więc będziemy <clears throat> stopniowo zjeżdżać w dół.
I can't afford.
Ogólnie i tak już tak mamy dużo, bo mamy ponad 60%, moi drodzy.
I can't make that. You've got.
66.
I can't do that.
A, to tylko 65, spoczko.
An excellent. That's it.
Tutaj to, to. A i tutaj z tego tyle. Tutaj mamy to, to.
You've made a good bit of gold.
800, to nie, chłopcze. Ale to mamy tyle, tak? Do sprzedania tylko, czy co? Zdawało mi się więcej tego sprzedawać.
Thank you.
Ogólnie. Tutaj mamy 150, czekajcie.
Goodbye. Please.
No, może mi się wydawało, że było więcej, bo musiałem kilka rzeczy powyrzucać niestety. Pójdziemy jeszcze do naszego domku, tam sobie kilka rzeczy poodkładamy i najwyżej wrócimy po te kilka Nie tędy droga, mój drogi. Wrócimy sobie po te kilka rzeczy, bo szkoda, żeby się zmarnowały. Ogólnie. Więc będziemy mieli tutaj co do roboty. I będziemy musieli w końcu ruszyć z tą główną misją, moi drodzy. Więc może od następnego odcinka zobaczymy różne szkoły magii, umożliwiają coś tam, coś tam. Tutaj są te rzeczy i różnego rodzaju skóry, tak? Więc tutaj mamy takie rzeczy. To możemy dać. A czy tutaj są jakieś takie, tak, drogocenne rzeczy? Też są. Więc jeszcze to. I teraz tak, tutaj. Rozumiem, bardziej takie magiczne rzeczy to tutaj bardziej.
Okej. Mamy 147. Mamy jeszcze jakieś krasnoludzkie strzały. Czy to tutaj? Tak, krasnoludzkie strzały tutaj. Okej, srebrna strzała i to tyle. Już mamy więcej. Moi drodzy, mamy jeszcze troszeczkę czasu, więc możemy tutaj sobie wrócić. Tak. Opuszczona jaskinia. Więc tam sobie wracamy, moi drodzy. Tarcza, mieczyk, jazda. Czeladnik w zakresie Apollo. Tutaj weźmiemy ten. Takie rzeczuchny najdrobniejsze. Pójdziemy tam do tej wielkiej sali, bo tam są bardziej wartościowsze rzeczy, którymi się możemy obsługiwać. <clears throat> Bo wiem, że zostawiliśmy temu tego czarodzieja ten w dużej sali. Tutaj możliwe też coś, ale to już potem sobie zobaczymy. W razie W wolę mieć w gotowości miecz i tarczę. Czy tutaj coś zostawiliśmy? Nie. Tutaj też nie. Tutaj nie. Więc tutaj teraz musimy iść. I tutaj tą całą resztę przeszukać. Tutaj coś... 8 sztuk złota nie wzięliśmy, dziwne. To bierzemy to, to. Okej, to. Troszkę wzięliśmy. Nie, i tutaj nic innego chyba nie wzięliśmy. Moi drodzy, tutaj też nie, więc teraz jeszcze sobie przejdziemy tam. No, poobczajamy sobie te rzeczy, których nie wzięliśmy. Ogólnie tutaj wszystko. Mamy 35 tysięcy, moi drodzy, jesteśmy bogaci. Może mamy wpływy tutaj. Bardzo, bardzo duże. Tutaj nic nie, tutaj nic. Tutaj już wszystko opróżniliśmy, co mieliśmy. Tutaj... Ej! Ja tutaj nie wiedziałem, że tutaj jeszcze jest jakieś tajemne przejście. To widzicie, dobrze, że tutaj wróciliśmy sobie. Ej, więc mamy szczęście tutaj, że znaleźliśmy dodatkowe 21 sztuk złota. Tych monet złotych. Moi drodzy, więc lecimy. Nie, tutaj tak nic nie będzie, teraz możemy lecieć spokojnie na prawo. <clears throat> I tutaj zobaczyć, czy tutaj coś zostawiliśmy, jakieś truposzy. Tutaj chyba nie ma takich truposzy, żeby leżeli. Dobra, co mogliśmy, to wzięliśmy. I tyle nam wystarczy tutaj. Jeszcze tutaj ktoś leżał, więc od nich też coś weźmiemy. Może tarczę, mieczyk. I to tyle. Tutaj chyba też praktycznie wszystko i jeszcze mieczyk. Każda sztuka złota się liczy, więc Grosz do grosza będziemy milionerami. Moi drodzy, tutaj tak. I teraz do cesarskiego miasta posprzedawać. Nie to. Nie tu, tylko tu. Tak. Moi drodzy, gdy jednak smocze ognie zagasną, a żaden... I znowu wieczorem tutaj jesteśmy, znowu nic nie zrobimy. Cesarskie miasto, dzielnica handlowa, moi drodzy. Czy zdążymy? Tak, zdążymy jeszcze jednak. Ekspert w sztuce blokowania ma szansę coś tam, coś tam. Czekajcie, zanim tutaj to sobie wszystko ogarniemy, to sobie pod tutaj
What kind of... Only quality goods for sale here.
leczymy, tutaj sprzedamy.
What can I...
Krasnoludzki łuk. Tak. Tutaj to. Tego, to chyba to wszystko. Tutaj jeszcze to. I tutaj jeszcze mamy to.
A good price.
I to, moi drodzy. I tutaj tą tarczę. I to by było na tyle, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku.
Come back. Please.
Dobrze, moi drodzy, ja dziękuję za uwagę. Jeśli kto nie widział, serdecznie zapraszam do poprzednich materiałów. Widzimy się jutro o godzinie 16:00. Ja dziękuję za uwagę, do zobaczenia, elo, na razie.